Czar Wielkiej Sowy autorstwa Marii Kędziorzyny. Czyta Nasturcja Toruj. Rozdział dziesiąty. Awantura w gajówce. Lela uchodzi w lesie za uczoną. Do Leli przychodzą inne ptaszki po dobre rady. Gdzie najlepiej uwić gniazdko, czego należy się wystrzegać, albo po wyjaśnienia w ciekawych sprawach. Ile piór ma sroka w ogonie, gdzie słonko nocuje, ile lat ma wielki dąb. Lela nie zawsze umie poradzić czy pouczyć. Jeżeli nie potrafi, jest jej bardzo przykro. Tak lubi innych pouczać, popisywać się swoją mądrością. Szkoda, że ptaszków nie można nauczyć czytać i pisać. Właściwie można by. Pisałyby pazurkami po piasku. Ale co im z tego przyjdzie? Ach, prawda, przecież Lela miała Rudzie uczyć i zupełnie o tym zapomniała, a Rudzia tam pewno czeka. Postanawia polecieć do gajówki. I leci. Zaczyna się wszystko najlepiej. Mamusi nie ma, Ruzia bardzo się cieszy, że Lela przyfrunęła. Rozpoczynają lekcję. Lela mówi z wielką powagą. Każda literka nazywa się inaczej. Jak będziesz je znała po imieniu, wszystko przeczytasz, co tylko będziesz chciała. Na, na każdej książce? Dziwi się Rudzia. Na każdej. Zlepia się te literki razem i wychodzą z tego różne słowa. O, widzisz, te trzy laseczki to my. To kółeczko podparte odwróconą laseczką to A. My A razem to ma. Jak będzie tak dwa razy po sobie, to wyjdzie już mama. O, widzisz, tu masz napisane mama. Rudzia się strasznie cieszy. O, i tutaj też tak napisane. Tak, a jeżeli będzie samo kółeczko, bez laseczki, wtedy nazywa się O. I jeżeli O będzie na końcu, przeczyta się mamo, rozumiesz? Rozumiem, rozumiem. A jeżeli go wcale nie będzie? Jeżeli go wcale nie będzie, zastanawia się Lela, no to przeczyta się mam. Na przykład mam mamę. Mamę. A co wtedy na końcu? E. Ale to bardzo trudna litera. Nie można za dużo naraz się uczyć. Chciałabym jak najwięcej, prosi Rudzia, bo mamusia i tatuś się martwią, że zapomniałam wszystko. No to czekaj. Teraz nauczę cię pisać. Tylko jak wezmę pióro pazurki? Napisz pazurkiem, radzi Rudzia. Lela macza łapkę w atramencie i najdłuższym pazurkiem pisze uważnie mama. Wychodzi to dość koślawo, bo pazurkiem źle się pisze, ale Leli i Rudzi bardzo to się podoba. Takie są zajęte, że wcale o tym nie wiedzą, że Norek spuścił się po kryjomu z łańcucha i podgląda je przez uchylone okno. Norkowi się jakoś nie podoba ta cała nauka. Zęby szczerzy, ale jeszcze nie warczy. Lela pisze mozolnie, już nie dla Rudzi, ale dla siebie. Mama kochana.
Oj, nie pisz za dużo, woła Rudzia, bo jak mamusia zobaczy to pisanie, powiesz jej, że to ty napisałaś. A jak zechce, żebym przy niej napisała to samo, powiesz, żeś znowu zapomniała. Toś ty taka? Warknął Norek. To ty chcesz oszukiwać mamę? Nie dość, żeś tu kogoś innego podstawiła na swoje miejsce. Jeszcze teraz uczysz kłamać Rudzie? Ona jest leśnym stworzeniem, a leśne stworzenia nie kłamią, ani nie oszukują. Przestań warczeć, ćwierknęła Lela. Co tu robisz? Masz być przy budzie. Ty też oszukujesz tatusia, bo się spuszczasz z łańcucha. Wszyscy myślą, żeś dobry pies. Co? Ja nie jestem dobry pies? Skoczył Norek przez okno i rzucił się na Lelę z groźnym warczeniem. Ale ona frunęła na szafę i tam już jest bezpieczna. Ja ci pokażę, ujada Norek i skrobie pazurami po szafie. Zobaczysz jeszcze, popamiętasz mnie, wszystko powiem twojej mamie. Możesz mówić, ćwierka Lela z szafy. I tak cię nie zrozumie. Cit, cit, cywit, śmieje się. Norek umilkł na chwilę. Rzeczywiście, nie zrozumie go. Ale nie puszczę cię do Rudzi, warknął znowu. Chciałaś być wiewiórką czy ptakiem, to siedź w lesie i rób tam sobie co chcesz. Rudzia sobie jakoś bez ciebie poradzi. Ty mi będziesz zabraniał? Oburza się Lela. To jest dom mojego tatusia i mamusi. Ty tu nie masz nic do gadania. Stoi na brzegu szafy, skrzydełka trochę w górę uniosła, piórka nastroszyła i jest okropnie zła na Norka. Podskakuje, szyjkę wyciąga w dół i ćwierka zawzięcie. Jakby mogła, to by Norka zadziobała. Norek sobie z tego nic nie robi. Szczeka lekceważąco. Tak, ale ja jestem im wierniejszy niż ty. Jeżeli chciał, jeżeli bym chciał, mógłbym sobie pójść w świat i nie wrócić. A ja z każdej nocnej przechadzki wracam, a ty opuściła rodziców na zawsze. Bardzo dobra córka. Leli robi się przykro. Cichnie i kuli się tam na szafie. Norek, cicho, krzyczy Rudzia. Nie dokuczaj Leli. To nie jest żadna Lela, to jakieś obce ptaszysko. Ty jesteś teraz Lelą, może nie? Szydzi Norek. Rudzia umilkła, ale za to Lela znowu wpadła w złość. Jak zechcę, będę znowu prawdziwą Lelą, córką mamusi i tatusia. Jak zechcę, wrócę znowu do domu i wtedy musisz mnie słuchać, bo inaczej... Ale Norek nie daje jej skończyć. Tak, słyszysz, Rudziu? Ona chce cię stąd wyrzucić z twoją złamaną nóżką. Ona chce, żeby cię pierwsza lepsza kuna złapała, bo nie uciekniesz przed niczym. O, ale i tak nic z tego, moja droga, warczy znów do Leli. Jakże to Rudzia ruszy się stąd i dojdzie do dziupli ducha lasu? No jak? Lela nic nie mówi. Spuściła główkę i milczy. A Norek nie przestaje. Jeżeli cię jeszcze raz zobaczę tutaj, to ja wskoczę do dziupli wielkiej sowy i będę śnił o tym, że jestem wędrownym dziadkiem. Przyjdę potem rano do twojej mamy i wszystko powiem, co i jak było, wiesz? Pamiętaj to sobie, dowiedzą się, że ich opuściłaś, że ich nie kochałaś ani trochę.
Nie wolno ci, krzyczy Rudzia do Norka. Obiecaj, że tego nie zrobisz, bo inaczej ja jeszcze dziś przed wieczorem powiem tatusiowi, żeby ci założył inną obrożę. Nie uciekniesz. Teraz Norek pokornieje. Milknie, nie wie co odszczekać. Nie będziemy oszukiwać mamusi, mówi dalej Rudzia. Ja ją poproszę, żeby mi od początku pokazywała litery, a tę kartkę zniszczymy. Nie drzyj jej, ćwierka Lela. Wezmę ją sobie na pamiątkę. Może już nigdy pisać nie będę, myśli smutnie. Bierze w dzióbek kartkę, na której jest napisane mama kochana i wylatuje z nią przez okno. Norek powoli wraca do swej budy. Ani tego dnia, ani następnych nie wyciąga głowy z obroży. A Lela postanawia sobie, że już więcej do gajówki nie poleci. Bo po co? Mają tam niby swoją córeczkę. Jej nie potrzebują wcale. Lela chciała być ptaszkiem, jest ptaszkiem. Jej miejsce jest w lesie. Kartka z napisem Mama kochana leży na dnie dziupli. Pierwszego dnia Lela wciąż na nią spogląda i wzdycha. Drugiego dnia Lela już tylko raz zerknęła na kartkę. Pogoda jest śliczna i cały las śpiewa. Lela nie ma ochoty wzdychać. Trzeciego dnia Lela nie ma czasu spoglądać na kartkę. Koniec rozdziału dziesiątego.